Poleć wszystkim. Milena, twój Zoom, twój pokój, dawaj od siebie. Jak to było, kiedy zaczynałaś, czy jakiekolwiek były przeszkody po drodze, co musiałaś na przykład przezwyciężyć, żeby zdać te konto fundowane, czy po prostu, jak to u Ciebie wyglądało?
No siemano ekipa, ja na chwilkę tylko, bo jak widzicie, jestem w samochodzie, jadę do pracy, jeszcze muszę pracować. To tak w skrócie, słuchajcie, no ja zaczęłam we wrześniu, więc już minęło pół roku. Mówię od początku nie było tak wszystko kolorowo, tak? Ale tylko dlatego, że ja nie trzymałam się zasad. Grałam po prostu wszystko o każdej porze dnia i nocy, można powiedzieć. No nie trzymałam się zasad. Od nowego roku stwierdziłam, że konsekwentnie będę robić każdego dnia to samo, no i przyszły tego efekty, tak? Więc zdałam to konto fundowane, tą historię może już znacie, że nawet nie wiedziałam, że zdałam to konto fundowane, bo wykupiłam.
Powiem ci tak, jest na pewno 46 osób na Zoomie, nie wszyscy do końca ją zdają. Czy możesz tak w skrócie mniej więcej powiedzieć, jak to wyglądało?
Okej, no to tak w skrócie kupiłam konto fundowane. Myślałam, że kupiłam konto fundowane na dwuetapowe, ale kupiłam jednoetapowe, więc po ukończeniu pierwszego etapu dostałam login i hasło, myśląc, że zdaję drugi etap, tak? Więc zdałam, można powiedzieć, drugi etap, te 10 500, po czym czekam na login i hasło, żeby dostać faktycznie na to fundowane konto. Można powiedzieć w cudzysłowie pretensjami do Alfy, dlaczego ja jeszcze nie dostałam tego loginu, po czym mi mówią, że pani już dawno ma to konto fundowane, więc te 500 to może pani sobie teraz wypłacić, więc
<laughs> Nie no, nie ma.
no, taka historia.
Nie, to jest w ogóle znakomite, że <laughs> to już są, wchodzą, pamiętam jak kiedyś była taka, w grupie było, że zdawaliśmy konta fundowane, ale no ciężko było przejść przez ten etap wypłat, bo wiadomo, jest zdanie konta fundowanego to jest jedno, wypłaty to jest już drugie, a tutaj już regularnie pojawiają się wypłaty i to niemałe.
Więc...
Widziałem, tutaj największa wypłata, którą widziałem w grupie, to była około 23 tysięcy dolarów z konta fundowanego. I powiem Wam, że te wyniki, które tutaj wszyscy robią, są po prostu oszałamiające i wydaje mi się, że to chyba miła niespodzianka, jak Ci Alfa napisała, wiesz co, Milena, ty już możesz sobie wypłacić kaskę, to już nie jest drugi etap, to już są twoje realne pieniądze.
<laughs>
Powiedz mi, czy dowiedziałaś się w ogóle, że to jest już konto takie realne, twoje myślenie jakoś się zmieniło jakby między kontem fundowanym, takim egzaminem, a już kontem realnym, czy nadal twoje emocje, twoje nastawienie jest identycznie takie same?
Dokładnie, dokładnie.
Że powiem szczerze, że no, emocje są troszkę inne, bo jak już faktycznie jest to konto fundowane, no to szkoda by było tego stracić, tak? Więc już no, pracuję nad tym, ale bardziej ta ręka drży, jak już gram na tym koncie fundowanym. Chociaż jeżeli tak mówię, trzymam się tych zasad, to nawet jak złapię tego SL-a, no to nie mam do siebie pretensji. Więc no, na pewno jest leciutka, widzę różnica zagrań, żeby zdobyć konto fundowane, a mieć to konto fundowane, ale jakaś nieznacząca ta różnica jest, tak? Ja dalej staram się kolejne konta, czy no, staram się, żeby mieć kolejne konto fundowane.
Dobrze,
Kupiłam też na 25 tysięcy konto fundowane, więc no, działam dalej, tak? Nie spoczywam na laurach.
trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki. Jest pytanko na czacie. Jakie pary i godziny zagrywasz?
Czy ja zagrywam euro i GBP? Staram się to rano, między tak 7:30 a 10, jeżeli w pracy mi na to pozwolą. <laughs> Więc no, trzymam się, że z rana. Miałam też takie sytuacje, że z rana sporo wygrałam, a wieczorem jeszcze miałam chęć, że jeszcze sobie coś zagram, tak? I wtedy, za przeproszeniem, przewalałam te pieniądze. Dlatego stwierdziłam, że kupię sobie więcej kont. Więc jest to takie bezpieczne, bo ja miałam chęć jeszcze grać, więc mam więcej kont fundowanych, więc jeżeli tam zdobyłam sobie te 2% konta, zostawiam to już i jeżeli mam ochotę i widzę jakieś wejście, to po prostu idę na inne konto i tam sobie zagrywam te 2%.
Jasne, super. Ja bym jeszcze kolejne pytanie. Ja bym chciała zapytać, jaką stratę dzienną miałaś ustaloną na koncie fundowanym? Czy był jakiś, nie wiem, łapię 300 stop lossy, już nie gram, czy po prostu jak widzisz, warunki się nakładają twoje na wejście w pozycję, jakby wszystkie warunki się spełniają, to wchodzisz mimo to, ile było stop lossów, czy mimo ile było take profitów?
To znaczy na tym koncie fundowanym, co teraz mam, to jednoetapowe, to ja tam nie mogłam zagrywać, bo tam jest dźwignia 1,30, dlatego no ja tak nie, w sumie nie polecam tego jednoetapowego, bo nie dość, że jest ta dźwignia 1 do 30, ja nawet do Kuby pisałam, mówię: Kuba, ja nie mogę więcej zagrać niż 100 dolców. No, Kuba mówi, to jest niemożliwe, mówię, no naprawdę, my nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Więc ja tam naprawdę grałam tylko 1%, bo ja nie mogłam więcej. I z jednej strony może i dobrze, tak, bo ja sobie codziennie, każdego dnia tą stówkę zarobiłam i dalej nie mogłam. Więc wyszło na plus, tak, bo w dwuetapowe konto tam jest dźwignia 1,100, tak, więc można sobie gdzieś tam 2% ewentualnie zagrać, czy tam więcej, a tutaj była taka blokada, nie mogłam po prostu, nawet dwóch transakcji naraz nie mogłam puścić.
No tak, dźwignia tak działa właśnie.
No. Z jednej strony dobrze, no, bo może dzięki temu mam właśnie konto fundowane.
Właśnie to miałem powiedzieć, że z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle.
No.
Powiedz mi już tak?
I też wypłaty są. I też wypłaty są Już no, lepiej dwuetapowe, bo tam jest co 2 tygodnie, jest bardzo dużo, trzeba spełnić warunków, żeby pieniądze wypłacić. Niby można na żądanie każdego dnia, ale trzeba naprawdę sporo tych warunków spełnić i trzeba tego pilnować, bo można też przewalić.
Jasne. Ostatnie pytanka i już Cię puszczam. Powiedz mi, jakie masz plany dalsze, na przykład za miesiąc, za dwa, gdzie widzisz Milenę za pół roku, za rok?
Kurczę, no ja no w Tajlandii, no gdzie? No oczywiście, że tak.
A, brawo.
Tylko ja jeszcze muszę formę zrobić, jak mam Mundek i Franek i dopiero wtedy mogę tam lecieć.
Jakie masz plany tradingowe też dalsze?
Nie, to ja, znaczy moje plany tradingowe to przede wszystkim dalej działać w tych kontach fundowanych. Ja sobie dałam taki cel, że w 2025 stawiam całkowicie na konta fundowane, więc kolejne chcę konta fundowane zdawać. No i co, no mam taką nadzieję i widzę tego po prostu, bo najważniejsza jest wizualizacja tej swojej przyszłości, więc tak samo jak ja sobie wizualizowałam, że ja widzę Milenę Kłys na tym certyfikacie, co wy zazwyczaj, wy, znaczy to zazwyczaj, no dajecie posty, ja to widziałam, ja po prostu widziałam swoje nazwisko, dlatego teraz też widzę, że ten trading to będzie moje główne źródło dochodu, więc teraz nie będę musiała jechać na spotkanie do pracy, tylko będę sobie siedzieć w domku, ewentualnie na plaży i robić kala z wami. <laughs> To widzę.
No to dobrze, no dobra. To dziękuję Ci bardzo, leć do pracy. I co, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do Mileny, jakiekolwiek pytania na temat jak załatwić konto fundowane, jakie były problemy podczas, czy jakiekolwiek trudności były, macie linki do socjali na Hall of Fame do Mileny, śmiało piszcie i Milena, pomożesz odpowiedzieć na pytanka, czy nie?
Jasne.
Czy nie pomożesz?
Oczywiście, jak tylko macie jakieś pytania, to zapraszam na Instagrama, na Facebooka, na Messengera, więc ja naprawdę każdemu mogę pomóc i ja tak mówiłam wcześniej, ja nic innego nie robię, to co mnie nauczył Przemek, tak? Ja gram ze strzałki, ewentualnie z przecięcia splotek i nic innego ja nie kombinuję, bo ludzie właśnie za dużo kombinują, czytają później, bo już każdy na grupie, jakie tam książki czytam, czy coś się nauczyłam, nie, bo czym więcej kombinujemy, to tym jest gorzej. Zasada, która jest wprowadzona, znaczy którą nauczył nas Przemek, robić to konsekwentnie każdego dnia, to pójdzie, po prostu to pójdzie.
No i super, dziękuję Ci bardzo, życzę Ci miłego dnia, czwartkowego dnia i jesteśmy cały.
Ja wam również miłego dnia życzę. Same TP i co, napierdalamy!
Napierdalamy dokładnie. Także co, lecę po prostu dalej, już udostępniam ekran.
Dzięki bardzo.